Witajcie, dzisiaj znajdujemy się w Skaryszewie na pierwszym jarmarku rycerskim. Z nami jest wyjątkowa osoba, mianowicie pisarz Robert Gong, twórca książek mocnych, jak to nazwało owe książki wydawnictwo, które wydaje je. Czemu te książki są mocne?
Opowiadają fikcyjne realia, które można znaleźć na co dzień wokół siebie. Fikcja literacka jakby pokrywa się z rzeczywistością, chociaż nie jest opisana, nie jest dopasowana do konkretnych ludzi, do konkretnych postaci. Jednak po przeczytaniu czytelnicy zauważają bardzo duże podobieństwo do otaczającej nas rzeczywistości.
No tak, ale mamy tutaj zarówno dziennikarzy, prawników, adwokatów, tam sędziów, z tego co się orientuję, prawda? Mamy przekrój raczej osób, które są u władzy.
Tak, jeżeli chodzi o książkę Wilki, książka, która no, dzieje się na szczytach właśnie władzy medycznej, gdzie akcja rozgrywa się w pewnej klinice w Polsce, konkretnie w Akademii Medycznej. Chodzi o dotacje amerykańskie 10 milionów dolarów, no, która zostaje w jakiś sposób, i tu postawię trzy kropki,
Dobrze, chciałem jeszcze jedną informację powiedzieć. Ze względu na to, że jest mała frekwencja biegaczy na dobiegu australijskiego, to jest 6 bodajże albo 7 osób, automatycznie przechodzą te osoby do finału i w dniu jutrzejszym, jeśli ktoś się zgłosi, zostanie dokoptowana trójka i będzie rozegrany finał, zgodnie z regulaminem o tej samej godzinie.
czytelnik sam dojdzie do zakończenia, bo nie chcę zdradzać zakończeń. Książka Kokainowa Miłość jest to książka, moja ostatnia książka wydana.
Dziękuję.
Znalazła się w 50. Nagrody Angelusa w tym roku. Książka ta jest napisana typowo na rynek amerykański.
A została przetłumaczona na rynek amerykański?
Stoimy w kolejce do tłumacza, bo to troszeczkę tak jak do specjalisty, do lekarza czeka się, więc do tłumacza, do dobrego tłumacza również trzeba odczekać kolejkę.
Książka opisuje walkę o władzę służb specjalnych Stanów Zjednoczonych, między innymi prezydenta też Stanów Zjednoczonych, kartelu narkotykowego oraz potężnego przemysłu farmaceutycznego, którzy biją się o to, o eliksir młodości, konkretnie o lekarstwo, które powoduje zatrzymanie starzenia się komórek organizmu człowieka o 20 lat.
Czy opisując pan daną historię stara się poruszać kwestie znane panu, mianowicie kwestie, które działy się wokół pana, prawda, albo są to historie, o których pan słyszał, czy wręcz przeciwnie, jest to totalna fikcja, wszelakie stwierdzenia, miejsca, no wszystko jest fikcją.
Jeżeli chodzi o kokainową miłość, ona powstała w bardzo prosty sposób. Niegdyś oglądałem w telewizji Czerwony dywan w Hollywood i na tym dywanie występował Kirk Douglas, znany aktor. I co zwróciło moją uwagę? Ona po prostu, to był taki impuls, co zwróciło moją uwagę. Kirk Douglas dzisiaj ma 98 lat. Oczywiście twarz 98-latka, ale chód i jego ruchy wygląda na 40-latka.
Pełna gracja.
Więc, a jak każdemu wiadomo, znając historię Kirka Douglasa i syna Michaela Douglasa, oni, no, tak mówiąc po polsku, kolokwialnie, za kołnierz nie wylewali, więc taka kondycja w takim wieku, wymyśliłem więc, że taki środek hamujący proces starzenia organizmu, założyłem, że już istnieje, a jeżeli nie istnieje, z wykształcenia jestem psychologiem, więc sobie myślę, że w niedługich latach się pojawi. Mamy środki hamujące starzenie się cery, skóry dla kobiet, które kobiety 70-80-letnie wyglądają jak 40-latki. Więc ten proces gdzieś w laboratoriach pracują nad procesem zatrzymania starzenia.
Tak patrzę, że tutaj mamy sensację, mamy, prawda, dramat, thriller, czyli mamy te gatunki mocne, jak na początku mówiliśmy. Tak więc to jest książka przeznaczona dla dorosłego odbiorcy, ale do dorosłego odbiorcy lubującego się w tematyce sensacyjnej, czy każdy może jednak coś tutaj znaleźć?
Paradoksalnie książka ta bardzo podoba się kobietom.
Tak, dlatego, że chodzi o eliksir młodości. No każda kobieta chciałaby być zawsze młoda, piękna, ładna. Mężczyźni już tak za bardzo nad tym nie ubolewają. Kiedy przyjdą ten wiek 40 paru lat, kryzys wieku średniego, już później tak jakoś nie dbają. I jest to książka praktycznie dla wszystkich, no bo też daje do myślenia, czy już jest taki eliksir, czy jest na dniach, czy będzie to dopiero za 10 lat. Oczywiście będzie problem z ośrodkowym układem nerwowym, bo jeżeli komórki ciała da się jakby zahamować, to więc ośrodkowy układ nerwowy, czyli to, co mamy w mózgoczaszce i w kręgosłupie, no to już będą problemy, bo myślimy istotą szarą, czyli szarymi komórkami i no tu te komórki obumierają u nas bardzo mocno. I zadziwiło mnie właśnie, instynktem było, dlaczego Kirk Douglas trzyma się tak wspaniale. No.
Co teraz? Jakie plany na przyszłość? Kolejna książka w głowie? Czy na razie skupiamy się na tym, co mamy?
Nie. Mam napisane 4 książki już, gotowe. Na przełomie tego roku ukaże się książka pod tytułem 666 do mroku. To jest książka science fiction. No myślę, że trafi do czytelników, którzy lubią ten gatunek literacki. I rzecz dzieje się w Radomiu i w okolicach Radomia. No, zdradzę tylko tyle, że zagraża naszej cywilizacji w tej książce Armagedon.
Będzie potwór, już się dowiedziałem.
Będzie potwór, będzie straszny potwór, który przyszedł zniszczyć naszą cywilizację. No i dwóch najpotężniejszych ludzi świata, czyli prezydent Stanów Zjednoczonych i prezydent Rosji, chcą go jakoś unicestwić. No ale jak to bywa w książkach science fiction, znajduje się trzecia osoba, która im w tym będzie pomagać. Zaskakująca osoba.
Bardzo dziękuję za rozmowę. W ogóle podziwiam tutaj pana kunszt literacki i pana rozrzut, jeśli chodzi o pomysły. To jest naprawdę świetna sprawa. Oby tak dalej i życzę samych sukcesów, bo widzę, że dorobek już ma pan niezły. Naprawdę, tylko pogratulować. Jeszcze raz dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.